14 roku. Z tego okresu zachowały się zdjęcia, dowód obecności tak ważnych osobistości jak arcyksiążę Józef Ferdynand od 30 września dowódca IV Armii Austro-Węgierskiej i Karol Habsburg, następca tronu. Poproszę zdjątka. To jest sposób, w jakim zaznaczano na mapach wojskowych,
<clears throat> Taktyczne znaki.
że Łańcut był siedzibą sztabu IV Armii. Proszę dalej. O, niespodzianka, to jest mapa do późniejszych wydarzeń. Proszę dalej. Tak, to jest zdjęcie z 4 listopada 1914 roku.
O jest. Komando
To jest praktycznie ostatni dzień,
szło z Łańcuta.
kiedy to dowództwo tutaj rezydowało. Tak na marginesie stacjonowało na zamku, dlatego że to był jeden największy chyba kubaturowo tutaj budynek i godny przyjęcia takich osób jak arcyksiążęta rodu panującego.
Samochód. Obiekt.
Proszę następne zdjęcie. Zdjęcia są, nie ustaliłem autora tych zdjęć, niemniej jednak technicznie są bez zarzutu i mam nadzieję, że mają jakąś wartość historyczną, poznawczą. Możemy zobaczyć, jak zamek wtedy wyglądał, jego otoczenie. Proszę następne.
A jest telegraf, już doprowadzony jest?
Tak jest łączność.
Tak.
I na następnych zdjęciach, mam nadzieję, zobaczymy już te persony, osoby, tak.
O proszę. O jest.
Wizyta następcy tronu. Podejrzewam, że jest to pan drugi od lewej stojący tyłem, mimo że krzyżyk zaznaczono tam nad jakimś oficerem z prawej.
Tyłem. Może jakiś krewny albo ktoś.
Najbardziej posturą i z profilu przypomina ten właśnie drugi oficer następcy tronu. Jest to oczywiście przed głównym wejściem do zamku. Widzimy już samochody przygotowane do odwiezienia tych sztabowców do Dębicy, bo tam ewakuowano kwaterę. Proszę następne. To jest zdjęcie z obiadu wydanego na cześć następcy tronu.
Szkoda, że dyrektora nie ma.
A właśnie, pewnie by nam powiedział, która to sala.
To wiemy, to już wiemy. Nad bramą jadalnia, tak, tak, tak.
Aha. No proszę, Viribus Unitis, czyli wspólnymi siłami.
Wspólnymi siłami, tak. Viribus Unitis. A Viribus Unitis jest tam w tym gablocie jest.
Doszliśmy do tego.
Tak.
Ja na zamku byłem może 10 czy 15 lat temu, więc nie ma szans, żebym wiedział, gdzie to zostało zrobione.
Bo jest ten, bo...
I poproszę następne.
Na dobre sprawy.
O, jest, pięknie.
To zdjęcie przedstawia wręczenie odznaczeń przez arcyksięcia Józefa Ferdynanda 3 listopada 1914 roku.
Piękne zdjęcie. A, Tak, Durchherzog Józef Ferdynand. Co ten ostatni żołnierz trzyma w ręku 77, tak?
Myślę, że... Proszę?
I z tyłu na plecach? A co to jest?
Prawdopodobnie i jakiś plecak.
To nie jest plecak.
Nie, bo z tej perspektywy nie widzę.
Mnie się wydaje, że to nie jest plecak.
Jeszcze na pewno będziemy mieli możliwość.